Tych pięciu rzeczy unikaj, jeśli masz rozjaśniane włosy. Po pierwsze, prostownic i lokówek, czyli stylizacji włosów na gorąco. Włosy rozjaśniane to włosy zawsze mniej lub bardziej zniszczone, więc jeśli zdecydowałaś się je rozjaśnić, a chcesz utrzymać je w dobrej kondycji, to powinnaś zrezygnować z kręcenia ich lub prostowania na gorąco i traktować tę czynność jako zabieg wyłącznie na specjalną okazję. Po drugie, suchego szamponu, ponieważ suchy szampon, najprościej mówiąc, wysusza Twoje już i tak wysuszone rozjaśnieniem włosy. Po trzecie, rozczesywanie włosów szczotką, gdy są jeszcze mokre. Takie włosy polecam rozczesywać tylko po nałożeniu odżywki i rozczesaniu ich palcami, a dopiero potem możesz sięgnąć po grzebień z szeroko rozstawionymi ząbkami. Jeśli jednak Twoje włosy mocno się rozciągają, gdy są mokre i są to tak zwane gumowe włosy, postaw na rozczesywanie ich wyłącznie palcami. Po czwarte, słońca, ponieważ promieniowanie U V uszkadza włosy zarówno na powierzchni, jak i we wnętrzu włosa, a uszkodzenia słoneczne są podobne do uszkodzeń powstałych po rozjaśnianiu. A najbardziej na nie narażone są włosy rozjaśniane, farbowane, ale też naturalnie jasne, a jeszcze bardziej włosy mokre. Po piąte, zabiegów keratynowego prostowania włosów, nanoplastii, bioplastii, złotych protein, trwałej ondulacji, zabiegu push-up lub podobnych, czyli wszelkich zabiegów, które na kilka miesięcy zmieniają strukturę Twoich włosów, albo je prostują, albo kręcą przy wykorzystaniu wysokiej temperatury. Daj mi znać pod tym filmem, czy unikasz tych zabiegów, mając rozjaśnione włosy.